Zaprosiliśmy tutaj Państwa dzisiaj, a ze względu na wydarzenia, do których doszło wczoraj w Białymstoku. W Białymstoku stało się coś bardzo, bardzo złego. Doszło do scen przemocy na ulicach miasta. Niewinni ludzie, pokojowi demonstranci, uczestnicy Marszu Równości byli ofiarami przemocy, wyzwisk. Urządzono na ulicach Białegostoku regularne polowanie na ludzi. Polska jest naszym wspólnym krajem. Wszyscy mamy prawo do pokojowego demonstrowania. Wszyscy mamy prawo do tego, żeby mówić o swoich poglądach. Wszyscy mamy prawo do tego, żeby czuć się u siebie, bo Polska jest nasza wspólna. Proszę Państwa, kiedy w życiu publicznym pojawia się przemoc, to nie ma miejsca na dzielenie włosa na czworo. Kiedy pojawia się przemoc, to są tylko dwie strony. Można albo stanąć po stronie tych, którzy biją, albo stanąć w obronie tych, którzy są bici. My, Lewica, nie mamy w tej sprawie żadnych wątpliwości, żadnych wahań. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby wyrazić naszą pełną solidarność z uczestnikami i uczestniczkami Marszu Równości w Białymstoku, żeby zapewnić ich, że stoimy razem z nimi, ale też żeby powiedzieć, że chcemy w najbliższych dniach pokazać bardzo jasno, że nie ma zgody na przemoc, że nie ma zgody na to, żeby polskie życie publiczne zatruwała nienawiść, która prowadzi do takich strasznych scen, jak te, które widzieliśmy w Białymstoku. Dlatego spotkaliśmy się dzisiaj rano i podjęliśmy decyzję. Chcieliśmy wszystkich Państwa serdecznie zaprosić na najbliższą sobotę o godzinie czternastej trzydzieści, dokładnie tydzień po tym, jak ruszył Marsz Równości w Białymstoku. Chcielibyśmy spotkać się z Państwem wszystkimi w Białymstoku na marszu niezgody na przemoc, na marszu przeciwko przemocy. Wiemy, że są wakacje, wiemy, że to nie jest czas wielkich mobilizacji ulicznych, ale mamy poczucie, że to jest nasz obowiązek. To jest nasz obowiązek wobec wszystkich tych, którzy padli ofiarą zajść w Białymstoku. To jest nasz obowiązek wobec milionów Polek i Polaków, którzy są wzburzeni, widząc te straszne sceny, do których doszło na ulicach tego pięknego miasta.
Proszę Państwa, przemoc to nie tylko to, jak ktoś kogoś uderzy. To nie tylko to, jak ktoś kogoś kopnie. To nie tylko to, jak ktoś kogoś opluje. Ale przemoc to również to, jak ktoś kogoś nie szanuje. Jak ktoś tworzy i Naklejki, z których wynika, że są strefy zamknięte. Jak ktoś tworzy zasady, że jednemu można więcej, drugiemu można mniej. Przemoc to jest również to, że są grupy ludzi, którzy się źle czują, bo nie mogą emanować i mówić o swoich wartościach. Boją się mówić o swoich wartościach. Nie mogą mówić o tym, co jest dla nich najważniejsze. Nie mogą mówić dlatego, bo się boją, że jak ktoś się dowie, że inaczej kochają, w co innego wierzą, co innego jest dla nich ważne, to wtedy mogą dostać coś, co będzie dla nich przykre. Marsz przeciwko przemocy to marsz nie, przeciw, nie tylko przeciwko tym, którzy biją, ale również marsz przeciwko tym, którzy pokazują, że ograniczenie myślenia, tworzenie zakazów, tworzenie sekt, tworzenie e, grup, tworzenie podziałów, tworzenie, e, napuszczanie jednych ludzi na drugich ludzi jest po prostu złe. Dlatego dzisiaj, jak widzicie, potrafimy być uśmiechnięci, potrafimy pokazywać, że się lubimy, ale potrafimy również pokazać powagę wtedy, kiedy sytuacja tej powagi wymaga. Kopanie małych dzieci, kopanie ludzi, e, szczucie ludzi e, jest konsekwencją tego, co się w ostatnich czasach w polityce e, działo. Przez cztery lata, przez pięć lat, przez sześć lat. To jest dopuszczanie mowy nienawiści. To jest dopuszczenie do tego, że jeden jest gorszy od drugiego, dlatego że jest inny. I nie chodzi o, tylko o jeden, czy dwa, czy trzy tematy. Chodzi w ogóle o to, że demokracja polega na tym, że ludzie, którzy umieją, którzy myślą inaczej, chociaż są w mniejszości, mają takie same prawo do pokazywania swoich poglądów, głoszenia w taki sposób, że nikt im nic złego nie zrobi. A jak ktoś komuś coś złego robi, to bez względu na to, czy rozumem, czy pięścią, to jest przemoc. Dlatego zapraszamy we trzech, ale zapraszamy wszystkich do Białegostoku. Nie liczymy na to, czy będzie duża, czy mała frekwencja. Liczymy na to, że lewica zawsze powinna być tam, zawsze powinna być tam i mówić, jeżeli coś się dzieje złego, i mówić, dzieje się coś złego.
Ja, ja właśnie sobie przypomniałem historię z tego miejsca. Z dwa tysiące piątego roku. Drodzy Państwo, w dwa tysiące piątym roku prezydent, ówczesny prezydent Warszawy Lech Kaczyński zakazał Parady Równości. Było ogromne zagrożenie, i tak też się stało, że zostanie ona, ponieważ była nielegalna, zostanie ona zaatakowana przez kiboli, przez neofaszystów i na czele tego marszu, który, przypomnę, był nielegalny, bo był zakazany przez Lecha Kaczyńskiego, stanęła wówczas Izabela Jaruga-Nowacka, przedstawicielka polskiego rządu.
Miała odwagę w tej trudnej sytuacji, niekomfortowej także dla polskiego rządu, stanąć na czele czegoś, co wtedy szczególnie potrzebowało wsparcia ze strony rządzących. Chciałbym i marzę o tym, że w sobotę pani minister Witek stanie na czele tego marszu. Pokaże w sposób symboliczny, że stoi po stronie dobra, a nie zła, że ma odwagę zrobić coś, co wymaga ogromnej odwagi, bohaterstwa, bo taka była Iza Jaruga-Nowacka. I mam nadzieję, że pani minister powtórzy tą historię. Przejdzie do historii jak Iza Jaruga-Nowacka, bo trzeba mieć odwagę, żeby to zrobić. Ale jak przejdzie do historii, to będzie to najpiękniejsza karta, chociaż jedna, ale najpiękniejsza karta napisana przez Prawo i Sprawiedliwość. Zapraszam, pani minister.
Chciałam jeszcze zapytać, bo powiedziała Pani o kwestii tego wychowania i tego, co trzeba robić, aby do takich sytuacji nie doszło. Więc właśnie, co jeszcze trzeba robić i dlaczego w ogóle to się wydarzyło? To znaczy, gdzie jest to źródło tej nienawiści i tych, i tych podziałów? Dlaczego nagle ta eskalacja?
To nie jest nagle, to było w naszym społeczeństwie, tylko że jeżeli jest przyzwolenie rządu, to wychodzi na wierzch. Ale ważna jest edukacja szkolna, czyli programy nauczania odpowiednio skonstruowane. Ważna jest też rola Kościoła. Kościół tutaj zawodzi od lat. To właśnie w Białymstoku Kościół przyzwalał na obecność neonazistów w świątyni podczas mszy. Niestety tam od dawna działo się źle. Tam były ataki na Hindusów mieszkających w Białymstoku, podpalano im domy, mieszkania, więc należy edukować i jeszcze raz edukować.
I pamiętać, ja mam dwie córki, żeby zawsze mówić dzieciom, że wszyscy są równi i wszyscy jednakowo zasługują na miłość. To, jeżeli chodzi o rolę rodziców, naprawdę powinno wystarczać i, i spełniać rolę edukacyjną, a wszystkie ośrodki, które kształtują opinię publiczną, bo o tych właśnie Małgorzata Prokop-Paczkowska mówiła, powinny czuć ten obowiązek, że słowo rani i zabija równie mocno potrafi jak przemoc fizyczna.
Ja mam żal do Telewizji Polskiej, która e, podsyca tą nienawiść, e, która w nas wszystkich e, wpaja, dzieli społeczeństwo. E, I mam wielki apel. Panie Kurski, proszę zaprzestać dzielenia Polaków i nienawiści.